Witam Was w odcinku poświęconym dla skórek związanych z Azją, ale bardziej się skupimy na Chinach oraz Japonii. Od razu uprzedzam, że w top 10 nie znajdują się skórki takie jak Katarina i Nidalee z Walczących Królestw oraz rozrywkowa Jinx. Z powodu tego, że chcę Wam przypomnieć inne skórki, które są starsze, a pasują do nazwy odcinka. Jest jeszcze drugi powód. Niestety nie powiem Wam, o co w nim chodzi, ale mogę dodać, abyście oglądali kolejne odcinki, to na pewno się dowiecie. Nie przedłużając więcej, zaczynamy top 10 skórek związanych z Azją. Miejsce 10 to Samurai. Od razu czego możemy się domyślać, to że Master przypomina samuraja, ponieważ otrzymał zbroję oraz miecz właśnie wspomnianej wcześniej postaci. Skórka jest tania, więc jak najbardziej możemy ją dodać do kolekcji.
Eternal student.
Karma always catches up to you.
Na miejscu 9 znajduje się japońska Karma.
No one dies
Postać otrzymała nowy, zmieniony strój, w zwykłej skórce wygląda ponuro, w tej ubranie jest jasne, przez co bardziej wpada w oko.
until you fight
Znaki na plecach Karmy zostały zmienione z seledynowego na złoty oraz jej korona także została zmieniona.
Peace. Guyana Kiribi. Never falter.
Numer 8 to Panda Teemo. Skórka jak najbardziej zasługuje, aby być w top 10. Strój harcerza został zmieniony na pandę, jego plecak ma dodatki bambusu oraz jego broń również została zmieniona na bambus. Jeżeli chodzi o umiejętności, to grzyby zostały zmienione na trójkątne paczki.
I'll scout ahead.
Miejsce 7 to Kennen Karateka. Riot dodał postaci nowy biały strój z dodatkami czerni. Oczywiście mam na myśli jego pas, ale nie tylko. Postać co prawda nie posiada kamuflaża ani kaptura, tak jak w innych skórkach, ale dalej nie widzimy jego twarzy, dzięki czarnej opasce. Dlaczego tak jest? Postać jest ninją, więc nie może zdradzać swojej tożsamości.
Na miejscu szóstym znajduje się Koi Nami. Moim zdaniem jest to bardzo ładna skórka, otrzymała oczywiście inny wygląd, w tym przypadku bohater ma czerwone łuski, pomarańczowo-czerwone włosy oraz inną różdżkę. Jeżeli chodzi o umiejętności, to wszystkie posiadają dodatkowe efekty. Jeżeli użyjemy umiejętności W, E oraz R, to pojawiają się czerwone rybki. Numer 5 to Lee Sin Smocza Pięść. Riot dodał białą koszulę, na której z tyłu znajduje się biały smok. Bohater posiada ciemne okulary. Jeżeli nie wiecie, co to oznacza, to zapraszam do poprzednich materiałów. Uważam, że skórka wygląda fajnie, ale jej cena jest zbyt wysoka, ponieważ ciężko jest zmienić wygląd umiejętności w tej postaci, więc nie różnią się od zwykłych.
Don't stop, gotta get it going. Keep it moving, won't stop, rhythm overflowing. Don't stop, don't stop, gotta get it going. Keep it moving, won't stop, rhythm overflowing. Don't stop.
Miejsce czwarte to Kogmaw tańczący z lwami. Skórka otrzymała inny wygląd i jest on bardzo ładny. Uważam, że jest to najlepsza skórka dla tego bohatera. Jednym z bardzo miłych i fajnych efektów są autoataki. Gdy kogoś zaatakujemy, to słychać i widać wybuch fajerwerek. Umiejętności W oraz R także posiadają ten efekt.
Don't stop, gotta get it going. Keep it moving, won't stop, rhythm overflowing. Don't stop, don't
Na trzecim miejscu znajduje się Pax Jax. Riot wyposażył bohatera w nowe żółte ubranie, kij oraz srebrny kapelusz. Niestety nie wiem dlaczego skórka nazywa się Pax, a nie Pak, ponieważ na plecach oraz klatce piersiowej znajduje się Pak. Jeśli wiecie, to piszcie. Na dodatek mogę jeszcze dodać, że skórka wzięła swój pomysł z japońskiego komiksu.
Ready for battle.
Numer drugi to corki ze smoczymi skrzydłami. Skórka posiada taki sam efekt co skórka do Kogmawa, ale w tym przypadku wszystkie umiejętności posiadają wspomniany efekt. Jeżeli chodzi co do wyglądu, to samolot bohatera został zmieniony i przypomina smoka i wygląda to bardzo ciekawie. Jeśli chodzi o cenę skórki, to jak najbardziej możemy poświęcić te RP, ponieważ nie zauważyłem żadnych wad skórki. Na miejscu pierwszym znajduje się Panda Annie. Jak najbardziej uważam, że skórka zasługuje na to miejsce. Bohater posiada zmieniony wygląd, ubranie w tym przypadku to kimono, jej plecak wygląda na model worka, w którym znajdują się fajerwerki, włosy, buty oraz pluszak również inaczej wyglądają. Jeśli chodzi o misia, to umiejętność R została zmieniona, reszta umiejętności otrzymała mały dodatek, zawsze to coś. Dotarliśmy do końca materiału. Jeśli Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Jest to motywacja, abym tworzył kolejne materiały. Zapraszam Was oczywiście do innych materiałów, link w opisie oraz znajduje się tam link do strony, na której jest lista piosenek, które użyłam do filmu, więc wbijajcie na nią. I to by było na tyle 15 odcinka. Ja jestem Quester, życzę Wam miłego dnia, cześć i na razie.